Witam w drugiej części unboxingu Sonny Angels. Jeżeli poprzednia część i ta będą miały dużo lajków, to może zrobimy kolejne części i będziemy robić jakieś, nie wiem, rozdania tutaj po prostu i konkursy na te Sonny Angels. W poprzednim TikToku otwierałam owockowe, e, więc sprawdźcie, a teraz lecimy z zwierzaczkami. Nie wiem, sprawia mi to tyle szczęścia, dostaję właśnie taką dopaminę do mózgu, że naprawdę jest wspaniale. Dobra, tradycyjnie co najbardziej chcemy? Oczywiście różowego króliczka, panda też gonna be cute, owieczka, I mean, look at her, świnka, lew. Tak naprawdę będę zadowolona ze wszystkich, tylko nie z myszy, bo ma takie duże uszy i jest taka niebieska, nie wiem. Dobra, lecimy z pierwszą. I'm so excited. Królik. Tak, ostatnio miałam pieczarkę, której nie chciałam najbardziej, a teraz mam króliczka.